Cześć wszystkim to Ignace z Japonii. Lista przedmiotów szkolnych w Japonii nie różni się za bardzo od tej w Polsce, ale jest jedna bardzo zauważalna różnica. W Japonii nie ma jednego przedmiotu, który jest o ile wiem, obowiązkowy w Polsce. Jest to drugi język obcy. Z tego co sprawdziłem, obecnie w polskich szkołach drugi język obcy jest nauczany od 7 klasy szkoły podstawowej i najczęściej jest tak, że od początku szkoły jest angielski, a potem jako drugi język obcy uczniowie wybierają niemiecki. Oczywiście mogą być też inne zestawy języków, ale chyba angielski jako pierwszy język obcy, a niemiecki jako drugi to najczęstszy zestaw. Ja rozmawiam z wieloma Polakami na swoich lekcjach japońskiego i najwięcej ludzi uczyło się właśnie niemieckiego w szkole, poza angielskim oczywiście. Nie wiem jak to wyglądało, kiedy podstawowym językiem obcym był rosyjski zamiast angielskiego, więc jeśli wiecie to właśnie napiszcie komentarze. Siódma klasa szkoły podstawowej w Polsce to wiek, w którym japończycy zaczynają gimnazjum. Ja wtedy zacząłem angielski i wcześniej nie miałem żadnego języka obcego w szkole. Potem do końca liceum był tylko angielski i dopiero na studiach miałem możliwość wybrać drugi język obcy i wziąłem najpierw francuski, a potem zacząłem też rosyjski. Tak naprawdę wystarczyło zaliczyć ten francuski, bo wymagane był tylko jeden język obcy poza angielskim, a rosyjski dodatkowo wybrałem dla siebie, więc moi koledzy mieli po jednym poza angielskim. Pamiętam, że na mojej uczelni były chiński, koreański, francuski, hiszpański, niemiecki i rosyjski. Były też kierunki, gdzie tylko angielski był obowiązkowy i ludzie z tych kierunków nie uczyli się drugiego języka obcego. Na pewno system jest inny na każdej uczelni, więc nie wiem czy powszechne są kierunki, gdzie jest tylko angielski. Na przykład mój brat studiuje na innej uczelni niż mojej i poza angielskim musiał wybrać drugi język obcy i wziął hiszpański. A potem z tego co mówił to nie kontynuował potem tego hiszpańskiego. I wybrał polski, bo tam jest rusytysta, który przy okazji jest na polski. Nie wiem jednak, czy musiał zaliczyć dwa różne języki, czy z własnej woli chodził na polski ze względu na mnie. Podobno chodził na ten polski pół roku, i po tym pół roku nikt prawie nic nie umiał, ale nie wiem, czy to przez to, że polski jako język jest trudny, czy nauczanie nie było efektywne, czy po prostu za mało mieli godzin. Zazwyczaj na japońskich uczelniach jeden semestr jednego przedmiotu to jedno 90-minutowe spotkanie w tygodniu i takich tygodni jest 15, więc pewnie uczyliśmy mniej więcej 22 godziny, a to dość mało. Pamiętam też, że kiedy miałem rosyjski na studiach, też większość studentów prawie nic nie umiała nawet po roku. I dlatego może po prostu języki słowiańskie są trudne. Ale też widać było, że im się nie chciało uczyć, więc może to też yy, ze względu na motywację. Nie wiem. Jednak z francuskim było lepiej, na pewno, bo pamiętam, że studenci trochę umieli po roku. Teraz powiedziałem, jak było u mnie i mojego brata, ale teraz system jest trochę inny, więc o tym też opowiem. Teraz angielski jako przedmiot pojawia się w piątej klasie podstawówki z częstością dwa razy w tygodniu. I w trzeciej klasie już zaczyna się luźne przygotowanie do tego angielskiego, a to jest raz na tydzień. Kiedy ja chodziłem do szkoły, w podstawówce były tylko pojedyncze spotkania z nauczycielem z zagranicy i angielski jako przedmiot pojawił się dopiero w pierwszej klasie gimnazjum. Na pewno to jest tak, że im wcześniej się zaczyna ten angielski, tym lepszy będzie efekt, więc myślę, że to dobra zmiana. Program mówi, że będzie większy nacisk na mówienie i słuchanie, więc mam nadzieję, że dzięki temu będzie więcej Japończyków, którzy potrafią się komunikować ustnie po angielsku. W ogóle chyba czasem w Polsce niektórzy mają niemiecki jako pierwszy język obcy i dopiero później zaczynają angielski, chociaż nie mam pewności. To też jest ciekawe. W Japonii zawsze jest to angielski, chyba że jest to jakaś specjalna szkoła. Trochę problematyczne jest to, że angielski jest automatycznie wybierany. Jeśli komuś to nie idzie, to ten ktoś może pomyśleć, że w ogóle nie ma talentu do języków obcych. A tak naprawdę angielski to tylko jeden z kilku tysięcy języków na świecie. Języki mają różne systemy i może być tak, że ktoś ma problem z opanowaniem angielskiego, ale jest w stanie bardzo szybko się nauczyć mongolskiego na przykład. Na szczęście w Japonii są materiały do nauki naprawdę różnych języków obcych i jeśli kogoś zainteresuje jakiś inny język niż angielski, to w miarę łatwo można spróbować. Jeszcze dodam, że w Japonii są jednak szkoły, gdzie są drugie języki obce. Czyli kłamałem? Nie do końca. Takie szkoły istnieją, na przykład w francuskim albo niemieckim, ale są to najczęściej szkoły prywatne albo szkoły w Tokio. Dlatego nie każdy może pójść do takiej szkoły ze względów finansowych czy logistycznych. Na przykład, jeśli ktoś się urodzi w moim rodzinnym mieście Xero, to pewnie najbliżej będzie do jakiejś prywatnej szkoły w Sapporo, może tam będzie francuski. Ale po pierwsze, do tego Sapporo jest 340 km stamtąd i rodzice też muszą być w miarę zamożni, bo to szkoła prywatna. Czyli się płaci i dodatkowo trzeba mieć zakwaterowanie w Sapporo, bo nie da się jeździć codziennie z mojego miasta do Sapporo, to minimum 5 godzin w jedną stronę. W Japonii, w odróżnieniu od Polski, mało kto jeździ za granicę dla lepszych zarobków. I też Japonia nie sąsiaduje z żadnym państwem granicą lądową, więc te języki obce są mniej potrzebne niż w Polsce. I w ogóle też nauczanie drugiego języka obcego w polskich szkołach też nie daje satysfakcjonujących efektów z tego, co słyszę, pewnie głównie przez brak motywacji. Bo wielu ludzi mówi, że nie lubią niemieckiego, a i tak to jest obowiązkowe najczęściej. W ogóle nauczanie języka w szkole to trudne zadanie, naprawdę trudne zadanie. Bo to nie daje możliwości praktykowania języka w codziennych sytuacjach. Dlatego tak naprawdę nie widzę powodów, żeby w japońskich szkołach wprowadzić drugi język obcy jako obowiązkowy przedmiot, ale byłoby fajnie, gdyby był dostępny dla chętnych chociaż. Dajcie znać w komentarzach, jaki mieliście drugi język obcy w szkole i czy coś z tego wynieśliście.